Czy Angela Merkel stanie przed komisją śledczą w związku z uzależnieniem Niemiec od rosyjskiego gazu? Taka propozycja pojawiła się na niemieckiej scenie politycznej. Nazywam się Jakub Wiech, to jest komentarz elektryfikacji na gorąco i w ciągu najbliższych kilkunastu minut naświetlę Państwu sprawę, która dotyczy byłej niemieckiej kanclerz, a która jest bardzo szeroko komentowana w niemieckim świecie politycznym. Chodzi bowiem o propozycję, którą złożyli niemieccy Zieloni oraz niemiecka Lewica, by powołać specjalną komisję śledczą w Bundestagu w sprawie gazociągów Nord Stream i postawić przed nią kanclerz Angelę Merkel. Najpierw uporządkujmy pewne fakty. Otóż cały pomysł komisji śledczej pojawił się de facto po tym, jak gazeta Süddeutsche Zeitung opublikowała informację, że niemiecki rząd wiedział już od co najmniej dwa tysiące piętnastego roku, iż uzależnienie Niemiec od rosyjskiego gazu, które powstaje na gruncie budowy gazociągu Nord Stream dwa i wcześniej otwarcia gazociągu Nord Stream jeden, jest bardzo poważnym problemem i może nie być odwracalne w przewidywalnej przyszłości. Taka informacja miała dotrzeć do rządu federalnego, którym wtedy kierowała Angela Merkel i miała zostać zignorowana przez niemiecką kanclerz. Co więcej, gazeta ujawniła też, że niemiecki rząd federalny bardzo mocno angażował się w projekt Nord Stream dwa, stanowczo zbyt mocno jak na to, co mówiła wtedy Angela Merkel, że to jest projekt czysto biznesowy, a nie polityczny, bo taka narracja była podtrzymywana przez niemiecką kanclerz aż do ustąpienia jej z urzędu. No i to światło, które rzuciły ujawnione przez Süddeutsche Zeitung dokumenty, sprawiło, że niektóre siły polityczne w Niemczech wyszły z taką propozycją, by postawić byłą niemiecką kanclerz przed komisją śledczą, żeby wytłumaczyła się, dlaczego wiedząc to wszystko, dlaczego zdając sobie sprawę z, powiedzmy, wagi, ciężaru gatunkowego uzależnienia Niemiec od rosyjskiego gazu, zdecydowała się kontynuować tę politykę. Zieloni i Lewica będą starali się przekonać do tego, żeby taką komisję powołać, żeby postawić przed nią Merkel dwie główne siły w niemieckiej polityce, czyli chadeków oraz socjaldemokratów, a więc ugrupowania tworzące obecną koalicję rządzącą w, u zachodniego sąsiada Polski, na czele której stoi kanclerz Friedrich Merz. I o ile sam kanclerz, sam nowy kanclerz Niemiec, można powiedzieć, odcina się od spuścizny energetycznej Angeli Merkel, o tyle sądzę, że generalny klimat polityczny raczej nie pozwoli na wyciągnięcie pewnych negatywnych konsekwencji dla niemieckiej kanclerz wobec tego, co robiła z niemiecką polityką energetyczną.
Bowiem zarówno chadecy, jak i socjaldemokraci, można powiedzieć, że byli takimi głównymi kołami zamachowymi dla projektów łączących Niemcy oraz Rosję, jeżeli chodzi o dostawę gazu i w zasadzie cała niemiecka Energiewende, a więc transformacja energetyczna, która prowadziła do tak głębokiego uzależnienia Niemiec od Rosji, no była dzieckiem właśnie tych dwóch ugrupowań. I teraz odrobina historii. Otóż jeżeli chcemy prześledzić uzależnienie Niemiec od rosyjskiego gazu, to w zasadzie powinniśmy cofnąć się do lat sześćdziesiątych. Natomiast jeżeli chodzi o ten najbardziej współczesny etap, to musimy dojść do momentu, kiedy kanclerzem Niemiec był Gerhard Schröder, bowiem to za jego czasów zapoczątkowano pracę nad gazociągiem Nord Stream, czyli biegnącym po dnie Bałtyku połączeniem przesyłającym pięćdziesiąt pięć miliardów metrów sześciennych gazu z Rosji do Niemiec rocznie. To właśnie Gerhard Schröder rozpoczął jeszcze w latach dziewięćdziesiątych prace przygotowawcze wokół tego gazociągu. I co ważne, proszę Państwa, równolegle Rosjanie mamili na przykład Polaków, że no ten podbałtycki gazociąg to wcale nie jeszcze nie jest przyklepany, bo być może tutaj powstanie coś takiego jak Pieremyczka, jak Jamał dwa, czyli gazociągi biegnące po lądzie, po Europie kontynentalnej, czyli na przykład przez Polskę, które będą tą realną możliwością przesyłu większych wolumenów gazu z Rosji do Niemiec. Oczywiście to były tylko zasłony dymne, to były takie okruszki rzucane celowo moim zdaniem przez Rosjan, żeby osłabić na przykład protesty Polaków przeciwko gazociągowi Nord Stream. I to się na szczęście nie udało, niemniej udały się prace nad tym pierwszym podbałtyckim połączeniem, które w roku dwa tysiące jedenastym zaczęło działać, a od roku dwa tysiące dwunastego działa z pełną mocą. No i tutaj dochodzimy do postaci Angeli Merkel, która odegrała kluczową rolę, jeżeli chodzi o dowiezienie projektu Nord Stream i o rozpoczęcie oraz, no można powiedzieć, dowiezienie projektu Nord Stream dwa, bowiem to właśnie poszczególne rządy Angeli Merkel przepychały te projekty i otaczały je pewną taką tarczą polityczną, pewnym parasolem ochronnym. To było szczególnie widoczne w czasach gazociągu Nord Stream dwa, gdyż był to projekt, który przypadł, jeżeli chodzi o realizację, na okres po wojnie w Gruzji, na okres po rozpoczęciu wojny między Rosją a Ukrainą, która, przypomnę, rozpoczęła się w roku dwa tysiące czternastym, po zajęciu Krymu, po incydencie w Cieśninie Kerczeńskiej, po incydencie z czeskimi składami amunicji, o których wiemy już teraz, że zostały wysadzone przez G R U w roku dwa tysiące czternastym, w czasie próby zabójstwa Skripala i w czasie próby zabójstwa Nawalnego. Te wszystkie sytuacje nagromadziły się na okres budowy gazociągu Nord Stream dwa i one nie przeszkodziły Niemcom w właśnie kontynuacji pracy nad tym połączeniem. Mało tego, Niemcy w osobie kanclerz Angeli Merkel Wielokrotnie osłaniały swoim autorytetem to przedsięwzięcie. Jest wiele sytuacji, w których Angela Merkel mówi na przykład, że gazociąg Nord Stream dwa to jest projekt biznesowy, czysto em, biznesowy, a nie polityczny, więc mieszanie do tego rządu federalnego jest mylne. Z dzisiejszej perspektywy wiemy, że to jest pic na wodę i że niemieckie państwo no, było zaangażowane w, w wsparcie projektu Nord Stream dwa. To zaangażowanie niemieckiego państwa było realizowane chociażby na poziomie rządu landowego Meklemburgii Pomorza Przedniego, który stworzył specjalny podmiot, fundację proklimatyczną, w cudzysłowie proklimatyczną, która miała ochronić gazociąg Nord Stream dwa przed sankcjami. Natomiast oczywiście można powiedzieć, że to jest sprawa rządu Meklemburgii. Niemniej, biorąc pod uwagę rolę, jaką odegrała Angela Merkel w, powiedzmy, roztaczaniu pieczy politycznej nad tym gazociągiem, nad Nord Stream dwa, wiedząc teraz, że Niemcy, niemiecki rząd federalny próbował przekupić Amerykanów, którzy e, chcieli nałożyć sankcje na gazociąg Nord Stream dwa i potem to zrobili, e, obietnicą rozpoczęcia handlu L N G ze Stanami Zjednoczonymi, to był rok dwa tysiące osiemnasty. Wiedząc to wszystko, zdajemy sobie sprawę, że to, co mówiła Angela Merkel, że Nord Stream dwa jest tylko projektem biznesowym, a nie politycznym, to były brednie. Proszę Państwa, takich przykładów, powiedzmy, odpowiedzialności politycznej Angeli Merkel w, w sprawie gazociągu Nord Stream dwa i szerzej w sprawie uzależniania Niemiec od rosyjskiego gazu, to jest, jest mnóstwo. Jest kilka odcinków podcastu Elektryfikacja, w którym, w których ja omawiam szerzej tę historię. Jest na przykład też odcinek w, o Angeli Merkel specjalny, gdzie to szerzej komentuję. Tutaj tylko chciałbym wskazać na jeden taki bardzo ponury akcent, którym Angela Merkel zdecydowała się zakończyć swoją posługę kanclerską. Bowiem, proszę Państwa, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Angela Merkel spotkała się z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim, prezydentem Ukrainy, i na konferencji w Kijowie mówiła na przykład, że gaz nie będzie wykorzystywany politycznie. I to brzmiało no, szczególnie absurdalnie w sytuacji, w której już wtedy Rosjanie zaczęli ograniczać podaż gazu do Europy, wywołując szok cenowy, bo de facto no, przygotowywali się, robili taką energetyczną podgotowkę na rozpoczęcie pełnoformatowej wojny na Ukrainie, do czego doszło kilka miesięcy później. Więc no, to pokazywało, jak do końca Angela Merkel wiozła ten swój taki wózek propagandy i jak cały czas broniła tego skandalicznego projektu niemiecko-rosyjskiego, projektu, który moim zdaniem przyczynił się do rozpoczęcia pełnoformatowej wojny na Ukrainie, gdyż uważam, że nie ma przypadku w tym, iż Rosja napadła Ukrainę akurat wtedy, kiedy gazociąg Nord Stream dwa był ukończony. Bo on był ukończony, on został zbudowany w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i czekał tylko na certyfikację, na powiedzmy formalne możliwości do rozpoczęcia pracy. Do tego nigdy nie doszło, gazociąg nigdy nie został otwarty ze względu właśnie na wojnę na Ukrainie. Natomiast, proszę Państwa, tak analizując czysto technicznie, moim zdaniem jest pewna logika w tym, że Rosjanie celowo stworzyli sobie bardzo duży korytarz gazowy biegnący po Bałtyku o łącznej przepustowości, tutaj mowa o Nord Stream, Nord Stream dwa w wysokości stu dziesięciu miliardów metrów sześciennych rocznie, planując inwazję na Ukrainę i wiedząc, że w razie czego gaz tłoczony przez terytorium ukraińskie będzie mógł zostać przerzucony na Bałtyk, bowiem korytarz ukraiński to jest około sto trzydzieści miliardów metrów sześciennych gazu, który można przesłać do, na zachód z Rosji. On nie był nigdy wykorzystywany w całości w ostatnich dekadach, to zazwyczaj było tam siedemdziesiąt procent wykorzystania, więc to nie jest tak, że te sto trzydzieści miliardów faktycznie szło. Natomiast Nord Stream, Nord Stream dwa były taką alternatywą właśnie dla korytarza ukraińskiego. I uważam, że to jest jeden z tych czynników, który pomógł Rosji de facto planować uderzenie na Ukrainę. No i teraz wracając do odpowiedzialności kanclerz Angeli Merkel. Otóż, proszę Państwa, czy faktycznie taka komisja może powstać? Ja jestem raczej sceptyczny mimo wszystko do tego pomysłu, to znaczy uważam, że może zabraknąć woli politycznej w Niemczech, zwłaszcza że gdzieś tam na uboczu jest cały czas rosnąca w siłę alternatywa dla Niemiec, która niejednokrotnie odwoływała się do pomysłu wznowienia handlu energetycznego z Rosją jako recepty na wyjście z problemów energetycznych Republiki Federalnej. Więc chadecy teraz, odgrzewając ten temat, chadecy i demokraci i socjaldemokraci, no, mogliby wpaść w pułapkę, bo ta cała komisja mogłaby zostać z łatwością wykorzystana przez alternatywę dla Niemiec do pompowania tego pomysłu, do krytykowania rządu federalnego za wysokie ceny energii. Natomiast warto zaznaczyć, że to nie byłaby pierwsza komisja śledcza, przed którą stanęłaby Angela Merkel, z tego względu, iż w grudniu ubiegłego roku Angela Merkel zeznawała na przykład przed komisją śledczą w sprawie wojny w Afganistanie i w sprawie zaskoczenia, jakie było udziałem niemieckich służb specjalnych po tym, jak w Afganistanie upadł rząd, jak tylko wycofały się stamtąd siły amerykańskie. Więc to nie jest tak, że Angela Merkel jest otoczona jakimś parasolem ochronnym i nie jest ciągana przed takie komisje. To się zdarza i no, są pewne szanse na to, że będzie się tłumaczyła z tego, co robiła w sprawie Nord Streamów i w sprawie uzależniania Niemiec od gazu, ale no, nie oceniam ich zbyt wysoko. Może się mylę. Chciałbym się mylić akurat w tej kwestii, bo jest bardzo wiele okoliczności, które Angela Merkel powinna wyjaśnić. Nie zrobiła tego w swojej książce Wolność, którą opublikowała kilka miesięcy temu. Tam sprawy gazociągów Nord Stream, Nord Stream dwa zostały potraktowane tak, jak potraktowała Angela Merkel, można powiedzieć, ogólnoświatową opinię publiczną swoimi wystąpieniami, czyli w sposób niejasny, nieuczciwy, kłamliwy wręcz i odstający od rzeczywistości. Więc Gdzieś tam głęboko w sercu chciałbym, żeby została ona bardzo drobiazgowo przesłuchana przez taką komisję śledczą z prawdziwego zdarzenia, ale zdaję sobie sprawę, że szanse na to są dosyć niewielkie. Natomiast teraz stawiam tutaj już kropkę i zachęcam Państwa do odsłuchiwania kolejnych odcinków podcastu Elektryfikacja.